Z nami Maciej Gzella, bramkarz drużyny L M P Grudziądz, czyli można powiedzieć świeżo upieczonego już pierwszoligowca. Wygrany pojedynek z drużyną Wdy Kemira osiem do dwóch. Jednak na początku stracona bramka i wielkie oczy.
No tak, na pewno. Wczoraj było ostre strzelanie, można powiedzieć, z rana. No nie oszukujmy się, jeśli gra się z przeciwnikiem lepszym, jeszcze inaczej to chodzi. My wyszliśmy tak na pół gwizdka, można powiedzieć, że jesteśmy skarcze-, skarceni. Później, no na szczęście udało się, na nowym roku trzeba grać na sto procent, bo jeśli, jeśli się straci pierwszą bramkę, to będzie ciężko. Musimy wyciągnąć z tego lekcję i szanować każdego przeciwnika, jak widać.
W waszej grupie chyba jest już wszystko wiadomo. Wychodzi wasz zespół oraz drużyna twojej szkoły Grudziądz. I jako trzeci najprawdopodobniej będzie zespół Urzędu Pracy. No chyba że straci punkty z drużyną Korony Drzycim lub też bardzo wysoko wygra drużyna Szmacianki.
No przed, po samym losowaniu mówiło się i czytaliśmy to na stronie ligi, że właśnie te trzy drużyny będą walczyć o awans. Sprawdziło się, no. Na papierze, jeśli chodzi o granie, no chyba jednak odstawaliśmy od tych drużyn, no mówię, wszystko wyjdzie po nowym roku w pierwszej lidze, tam się będzie słabych zespołów. Trzeba walczyć z każdym i